Pierwsze nagranie pochodzi z TikToka od użytkownika Paranormali. Pokazuje on nagranie z kuchni, gdy nagle dzieje się coś dziwnego. Niektórzy z oglądających zadają sobie pytanie, czy to prawdziwy atak ducha uchwycony przez kamerę, czy coś innego. Zresztą zobaczcie sami. Początkowo możemy zauważyć, jak krzesło samo się porusza. Następnie osoba mieszkająca w tym domu zostaje przez coś powalona na ziemię, a następnie pociągnięta. Jak myślisz, czy jakiś zły duch postanowił zaatakować chłopaka, czy może jest to tylko mistyfikacja? Kolejne nagranie wydaje się nieco bardziej tajemnicze. W kwietniu 2017 roku wierni w kościele Santa Ana w zachodnim meksykańskim stanie Jalisco byli świadkami czegoś bardzo dziwnego. Gdy przybliżymy i lekko spowolnimy nagranie, możemy zobaczyć, jak głowa figury Jezusa sama się porusza. Kiedy ta wiadomość dotarła do większego grona, gazety na całym świecie zaczęły pisać o tym zjawisku, nazywając go cudem. Pewna kobieta, będąca świadkiem tego zdarzenia, powiedziała, że być może Jezus chciał przekazać tam jakąś wiadomość. Jednak ksiądz zachował zimną krew i nazwał to po prostu zbiegiem okoliczności. Statua na co dzień jest przechowywana w szklanej trumnie, jednak ze względu na uroczystość wielkanocną postanowili ją wyciągnąć. Jak myślisz, czy jest to możliwe, aby statua poruszyła się sama, czy da się to jakoś wyjaśnić? Użytkownik TikToka, Verda de Expuesta, zaczął zauważać dziwne zachowanie w domu sąsiada. Z balkonu miał wgląd do wnętrza mieszkania, gdzie zauważył coś naprawdę dziwacznego. Wygląda to tak, jakby postacie z cienia biegały po całym domu, w przód i w tył. Kilka dni później mężczyzna zauważył jeszcze dziwniejsze zachowanie sąsiadów. Tym razem wyglądają tak, jakby chodzili do tyłu.
Oczywiście ta dziwna aktywność nie występuje tylko w nocy, za dnia również się to zdarza. Jak myślisz, czy w tym domu występuje jakaś paranormalna aktywność? Czy to wszystko da się prosto wytłumaczyć? Swoją teorią podziel się w komentarzu pod filmem. Kiedy strażnik w bazie sił powietrznych Kadena na Okinawie w Japonii obejrzał nagranie z kamery CCTV, był przerażony zjawiskiem, które zarejestrowała kamera. Film został przesłany na YouTube przez Jose Cruza. Przedstawia drogę przed wjazdem do bazy. Zwróćcie szczególną uwagę na lewy dolny róg ekranu. W tym miejscu zaczyna pojawiać się dziwny cień.
You see?
Yeah, I see the shadow moving.
You see how it moves? It's in this corner, and it's gonna fly away in a little bit.
Yeah, it's right behind the sign. Yeah. Right there, it's gone. Hold on.
You wanna see it again? I'll rewind.
Hold on, hold on. Do you want it and pause it?
Okay.
Oglądając to nagranie po raz drugi, bezproblemowo możemy dostrzec formujący się cień, który następnie przelatuje przez drogę.
You see?
Yeah, I see the shadow moving.
You see how it moves?
Yeah, it's right behind the sign.
In this corner, and it's gonna fly away in a little bit.
Yeah. Right there, it's gone. Hold on.
You wanna see it again? I'll rewind.
Hold on, hold on. Do you want it and pause it?
Okay. It's coming though. Really? You saw it?
Yep.
Oh, that's game over. That's it.
Mężczyźni, mimo że się śmieją, nie mają racjonalnego wytłumaczenia na to dziwne zjawisko i są przekonani, że był to duch. Co ciekawe, jest to jedyna baza wojskowa na Okinawie, która podobno jest nawiedzona.
This in the comment section down below.